Cześć, ja jestem Agusi, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Cities Skylines. I zobaczcie, tutaj na tym przystanku, który zrobiliśmy poprzednim razem, dalej tłoczą się ludzie. Oni wszyscy masowo, słuchajcie, przyjeżdżają z tej dzielnicy UFO i masowo chcą opuszczać tę dzielnicę. Czyli będziemy musieli dzisiaj ponownie skupić się na usprawnianiu komunikacji między tą dzielnicą a resztą miasta. Przede wszystkim, no już mam włączone modyfikacje, więc możemy zająć się korkami. No tutaj nie chcemy świateł, tutaj też nie chcemy świateł, więc będzie troszeczkę łatwiejszy wjazd tutaj do tego miasta. Czy tutaj też są światła? Nie, tutaj nie ma świateł. Matko, jak oni wszyscy jeżdżą tymi autobusami na każdym praktycznie przystanku. Czy rzeczywiście na każdym przystanku są takie tłumy? Tak. Zdecydowanie, zdecydowanie musimy poprawić jakoś komunikację, żeby, no może to jest chyba dobrze, że ludzie tak czy chętnie jeżdżą tymi autobusami. Zobaczmy tutaj, czy na tym dworcu ktoś jeździ. Tutaj są pustki, ale tutaj też nie mamy dużo linii przyłączonych. I w takim razie spróbujemy zrobić połączenie między tą linią a tą linią. Znaczy chodzi mi oczywiście między dworcami. Dobra. Mamy gotową linię i teraz powinni ludzie bardzo chętnie jeździć też stąd. Zaraz zobaczymy. Swoją drogą właśnie, możemy pokolorować je, wtedy będą widoczne kolory autobusów. No dobra, mamy kolory już zmienione. Zobaczmy, czy teraz ludzie będą chętniej tutaj przychodzić. Bo póki co rzeczywiście wszyscy dalej cisną tą jedną linią. Czy ona jest dla nich najbardziej optymalna? Może po prostu nie jest funkcjonalna ta duża linia, którą zrobiliśmy w tym momencie. Z tej strony też pusto. Dobra, wiecie co, na razie sobie odpuśćmy skupianie się na tym. Myślę, że dobrą opcją będzie też dostawienie linii metra. I też zastanawiam się, czy nie zrobić po prostu linii tędy, tutaj, do tej części. W sensie drogi. Może zróbmy to. Zobaczymy, jak będą ludzie jeździć, czy będą jeździć oczywiście. Myślę, że może być też ścieżka rowerowa tutaj, chociaż z drugiej strony nie wiem, czy ludzie na rowerach będą taką trasę robić. Ale jeśli będą, to czemu by nie umożliwić im spróbować takie rzeczy zrobić? Tak, żeby w miarę to dołączyć w ten sposób. O, coś takiego. Ludzie są niezadowoleni, bo hałas koło nich tam będzie, ale na pewno będą chętniej teraz podróżować tędy. Schodzimy pod ziemię. Oczywiście wychodzimy teraz na powierzchnię. Okej, no i mamy, no i dołączymy to tutaj w tym miejscu. I teraz zobaczymy, czy będzie tak, że ludzie zaczną jeździć również tędy. Wtedy będzie można zrobić łatwiejszą linię może. Zróbmy to. Tylko teraz tak bezpośrednio, bez żadnego zajeżdżania na poszczególne inne miejsca, tylko jedziemy prosto.
Zamknęliśmy to i zobaczymy, czy to pomoże, czy rzeczywiście sprawi, że ludzie będą chętniej jeździć tędy. Dalej możemy spróbować zobaczyć na przykład, czy nie mamy problemu z wodą, ponieważ dostawię od razu to, jak zbuduję domy, na pewno te problemy się pojawią. Tylko po prostu muszę to zrobić tak, żeby to funkcjonowało, czyli musimy podpiąć rurę do systemu. Ok. Trochę słabo to wygląda, bo tutaj brzeg idzie troszeczkę inaczej. Może przesuńmy, może uda się jeszcze jakoś lepiej to rozstawić, żeby mniej miejsca tracić. Nie, chyba rzeczywiście to było... Nie, udało się, udało się, okej. Czyli teraz zostawimy tą rurę. Połączy się? Tutaj się może połączyć. I mamy już źródło, ale musimy jeszcze ścieki gdzieś wylewać. Trochę problemem jest mało terenu, bo jednak brakuje nam tego, brakuje nam wody, gdzie moglibyśmy wylewać ścieki. Nie chcemy oczywiście takiej zanieczyszczonej wody dostarczać do domów, bo to by spowodowało choroby u mieszkańców. Podepnie się to, czy się nie podepnie? Podpięło się, ok. Czyli mamy już też podpięte ścieki. Zobaczmy, jak to funkcjonuje. Czy teraz już jak się włączy, czy będzie w miarę dobra produkcja? Ok, jest ok. W takim razie możemy przejść dalej. Myślę, że dobrą opcją będzie zajęcie się tą dzielnicą, czyli dostawienie kolejnych budynków, dlatego że rośnie zapotrzebowanie na domy, rośnie zapotrzebowanie na biura, więc myślę, że spróbujemy dostawić jakieś biura, chociaż nie, tutaj jest dużo już biur. Myślę, że domy. Spróbujemy cały ten obszar zamalować domami. Oczywiście w międzyczasie gdzieś tam dostawimy jakieś, nie wiem, sklepy, bo tutaj chyba jest strefa, gdzie są sklepy, a widzę, że ich nie jest za dużo. No i dostawiamy też w jakichś lukach. To powinno zmniejszyć zapotrzebowanie na te domy. No i zobaczmy jeszcze, jak to wygląda z dzielnicami. Jakie tu mamy dzielnice? Tutaj jest rozrywka. Czyli chyba będziemy musieli zrobić coś takiego, wiecie? Że tutaj gdzieniegdzie będą jeszcze inne dzielnice, tak żeby były też sklepy, bo tutaj są same hotele, brakuje sklepów na pewno im. Chociaż z drugiej strony mają autobusy, mogą sobie jechać na zakupy, nie ma problemu raczej. No ale tak czy siak, żeby byli szczęśliwi, to im te sklepy dostawmy. Oczywiście niskie, bo tutaj jest strefa taka, że mają być budynki niskie. Część to będą jakieś elementy rozrywki, a część to będą zwykłe sklepy. Tak to rozdzielimy. Ok, a resztę oczywiście też zapełnimy domami. O, chociaż teraz jest problem, bo nie mamy zapotrzebowania na domy już, czyli będziemy musieli dostawić nową strefę przemysłową. Ja już od jakiegoś czasu myślę o tej strefie przemysłowej, żeby zacząć korzystać z tego przemysłu, no bo oczywiście nie chcemy się zamknąć tylko na same biura. Tutaj oczywiście też musimy usunąć opuszczone budynki. Chociaż zmniejszył się też problem, odkąd zrobiliśmy tą linię autobusową łączącą z innymi, o tutaj jest ona dokładnie, z innymi miastami.
to zmniejszyły się problemy z pracownikami czy z brakiem klientów, bo oczywiście ludzie tutaj przyjeżdżają z innych części miasta. Dobra, mieliśmy zrobić ten przemysł, bo teraz to zapotrzebowanie robi się dość niebezpieczne. I tutaj mamy góry. Mamy jakiś fragment górzysty. Może warto byłoby skupić się na tym. Blisko jest autostrada, więc mogliby sobie dojechać autostradą. Spróbujemy coś z tym zrobić. Na pewno nie drzewa, bo to będzie raczej bałagan. Ścieżki rowerowe myślę, że też sobie odpuścimy. Zrobimy zwykłą drogę, taką sześciopasmową, która będzie tak trochę naokoło tej strefy jechać. Tylko zobaczmy sobie jeszcze, jak tutaj to się w ogóle rozmieszcza. Gdzie tutaj są najlepsze skupiska. Tutaj byłoby warto zrobić kawałek. I tutaj. Nie wiem, czy mi się uda zrobić to tak, żeby rzeczywiście dobrze to funkcjonowało, ale przez środek sobie przeciągnijmy taką drogę dotąd. I ten obszar sobie spróbujemy zagospodarować. Myślę, że tutaj też zrobimy coś takiego. Najwyżej będzie to możliwość przetwórstwa, a nie samej produkcji. Kurde, ta droga tutaj nie jest możliwa do połączenia, ale tędy możemy zrobić. Ok. No i mniejsze drogi porobimy tutaj. Tylko jak to połączyć, jak tutaj jest tyle gór? Spróbujemy to zrobić tak, żeby w miarę sobie poradzić, żeby też mocno zagospodarować ten teren tutaj. Coś takiego, żeby też korków jakoś mocno nie tworzyć. Czy to się uda połączyć? No właśnie, wysokość ma taki problem, że jednak utrudnia nam budowę dróg, więc będą tutaj drogi, które są nad ziemią, nie zawsze będzie możliwość budowania w tych miejscach, więc musimy być na to przygotowani, kiedy budujemy coś przy górach. O, ale tutaj trochę coś tam zbudujemy, jakieś fabryki. O, coś takiego na przykład, widzicie? I od razu tutaj ten teren jest zagospodarowany do budowy. Aha, ale z kolei już tutaj się nie połączymy, bo jest za wysoko. No to zróbmy to tutaj. Też trochę możliwości nam to daje. Czy tędy naokoło też damy radę poprowadzić drogę? Jak najbardziej. Tutaj przynajmniej ten kawałek. O nie, ta góra jest tak stroma. Tego z góry oczywiście nie widać, kiedy ja mam kamerę od góry, ale tutaj rzeczywiście te góry są dość kłopotliwe dla nas. Jest zbyt duży spadek drogi. O nie, i ona się tutaj tworzy jako droga bardzo, bardzo wysoka. Chociaż może spróbujmy w takim razie zrobić jakiś most. Może to jest jakaś droga, żeby rozwiązać ten problem. Oj, niekoniecznie wygląda to dobrze, ale daje możliwość zjazdu z tej wysokiej drogi tutaj. Okej. No i świetnie, jestem zadowolona. Będzie tutaj trochę fabryk można podostawiać. Jeszcze tutaj ten obszar. Niestety muszę w tę stronę tutaj drogę zrobić, chociaż ona niewiele daje, więc darujmy sobie. Chciałam połączyć tutaj te dwa obszary i jeszcze jakieś budynki tutaj zostawiać, ponieważ to będą fabryki, one mogą być spokojnie Nie, to nie daje nam nic. Zupełnie nam nic to nie daje. One mogą być ułożone właśnie na terenach takich niezbyt przyjaznych. Będzie to nadawało też takiego klimatu tego miejsca. Zaraz zobaczymy zresztą, czy to rzeczywiście się uda. Tutaj niestety nam się tworzą na górze budynki. Tutaj też nie ma sensu ta droga. Po prostu nie będziemy gospodarować tych terenów, które rzeczywiście są na zbyt stromych zboczach. Dobra, zajrzyjmy jeszcze raz, jak to wygląda tutaj. Myślę, że w miarę te obszary, które są najciemniejsze, czyli najbardziej żyzne jakby w materiały, w rudy, mamy już drogami przepasane. Jeszcze tylko ten element tutaj by się przydało, bo tutaj jest najlepiej. Zobaczymy, czy tutaj się uda to zrobić. Chciałam w tą stronę połączyć, ale się nie udało. Zobaczymy, jak to będzie w tym miejscu. Jakiś zakręcik. O, jak najbardziej będziemy mogli wykorzystać te części. W takim razie zabierzmy się za robienie tych przemysłów. Tylko zanim to zrobię, jeszcze umożliwię ludziom przejazd w tamto miejsce, czyli zrobimy linię. A akurat będą mieli ludzie jeszcze linię na stadion. Na górze oczywiście przystanków robić nie możemy. Wzdłuż głównej spróbujemy pojechać tędy. O, tutaj w tę stronę i zawrócić. Po prostu tak, żeby ten element, no, żeby ludzie mogli w tej części też dojechać do pracy, korzystając z autobusów. Tutaj w sumie moglibyśmy bezpośrednio jechać w tę stronę. Aha, nie, musimy zrobić to kółeczko. No, czyli jedziemy. Mamy ten przystanek, mamy możliwość dojazdu. Jeszcze oczywiście będziemy musieli prawdopodobnie dopiąć prąd w to miejsce, dokładnie, bo tutaj raczej nie będziemy ciągnąć bezpośrednio od mieszkańców tego prądu, tylko jakąś linię dostawimy. Nie chcemy się przyklejać do domów, chociaż prawdopodobnie też częściowo będziemy musieli, dlatego że tutaj jest no, najlepsze złoże. Zacznijmy od straży, bo jednak straż wydaje mi się też istotną. O nie, jest tutaj dostęp do straży. To w takim razie małą tylko w razie jakiegoś pożaru małą strażyczkę tutaj postawimy, małą remizę. Policja. Policja jest tutaj potrzebna, dlatego że jednak przestępczość może tutaj być. Szkół nie robimy, no to przechodzimy do robienia tych budynków. No i dobra, zacznijmy od tych najlepszych, w sensie najlepszego miejsca, najlepszego położenia. Tutaj też zrobimy, ale tylko do tej części. Zrobimy oddzielenie, chociaż tutaj są biura, więc też ludzie jakby nie powinni mieć problemu z tym, że są obok. No i całość będzie musiała być zagospodarowana właśnie w ten sposób. Podejrzewam, że gdzieś tutaj będzie musiało powstać jakieś osiedle mieszkalne jeszcze malutkie, żeby tych pracowników tutaj dostarczyć. Chyba że w tej części gdzieś spróbujemy?
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy uda nam się to rozwiązać. Na razie niech się pobudują, żebyśmy mogli zobaczyć, czy zapotrzebowanie spada. Już powoli się rzeczywiście obniża, więc raczej powinno być dobrze. No i właśnie, no i ten prąd musimy tutaj dostarczyć. Tutaj na razie nie. Nie wykraczamy poza ten obszar, las na razie zostawiamy nienaruszony, chociaż pewnie zanieczyszczenia będą dla nich dotkliwe, dla tych lasów. Tutaj to samo. I mamy gigantyczny przemysł górniczy. Jeszcze tego nie widać, bo budynki się jednak nie pobudowały i zapotrzebowanie na rejony handlowe teraz jest kolosalne. No, będzie to dość problematyczne. Zobaczymy. Mam nadzieję, że jednak jakieś fabryki powstaną poza tymi tutaj, bo mieliśmy takie duże zapotrzebowanie przecież. Lecimy dalej do tego metra. Tutaj mieliśmy zrobić metro, więc myślę, że warto się na tym teraz skupić. Mamy linię metra. Nie, to nie jest linia metra, linia metra jest tutaj. Zrobimy sobie taką może jedną biegnącą do tej części. Tutaj zrobimy gdzieś jakiś przystanek i jedną biegnącą do tej części. Czyli zrobimy tak jakby na tych skrzyżowaniach głównych. Tutaj będą linie, które łączą się z innym miastem. Mamy gotowe. W takim razie przyjrzyjmy się, jak to wygląda. Czy ludzie rzeczywiście chętnie korzystają teraz z metra? Mnóstwo osób dalej biegnie na przystanek. Nie wiem, czy to dlatego, że przystanek jest bliżej niż to metro, ale wydaje mi się, że tutaj też powinni ludzie być. Na razie nie widać tam żadnych mieszkańców. Poczekajmy w takim razie chwilę. Chwilę dajmy im. Przyjrzyjmy się ogólnie, jak to wygląda w liczbach. Mamy 1500, 1600 prawie osób, które jeżdżą autobusami, czyli jest naprawdę nieźle. Jeśli chodzi o mieszkańców, którzy jeżdżą metrem, też jest całkiem dobrze, bo jest 1100 osób, które korzysta z usług metra. No, czyli będzie to funkcjonowało. Jestem ciekawa też, czy to zarabia. Już widzę, że metro tutaj daje radę. Ludzie przesiadają się, jak widzicie, idą naprzeciwko, żeby skorzystać z tego metra i całkiem duże tłumy wychodzą z tych linii, więc to akurat działa dobrze. Tutaj też coś się dzieje. Ułatwimy na pewno ludziom dojazd do innych części. Także myślę, że to jest osiągnięty sukces. Zapomnieliśmy o tym prądzie, a przecież mówiłam o tym, że muszę to zrobić.
Dobra, musimy podnieść w takim razie wysokość słupów, dlatego że droga jest chyba wyżej i to trochę przeszkadza im w budowie. Jak widzicie, musieliśmy, nie wiem dlaczego takie gigantyczne te słupy zrobiłam, ale niech będą takie, przynajmniej ludzie nie będą narzekać na brak prądu w tym momencie. A jeśli chodzi o pieniądze, to mamy ich pod dostatkiem, nie musimy się zupełnie tym martwić. No i widzę, że brak pracowników, czyli myślę, że dostawimy jeszcze jedną linię metra. <clears throat> Przepraszam, zachrypłam. Zachrypłam, to znaczy, że chyba będzie trzeba skończyć odcinek. Zanim skończymy odcinek, zrobimy tą linię metra, tak żeby umożliwić właśnie ludziom z miasta UFO dojazd do pracy. Zrobimy tutaj 3 stacje. Troszeczkę niestety ograniczymy przez to no, mieszkańcom dostęp do fabryk, no bo przy drodze stawiamy metro, to znaczy, że jakaś fabryka pewnie uległa zniszczeniu. No i dostawiamy linię. Też myślę, że tutaj będzie ładniej wyglądało, jeśli spróbujemy zrobić to na zakrętach. Więcej metra, więcej przystanków. Kurczę, nie mogę, bo zbyt strome zbocze. Dlaczego? To jest też duży problem właśnie, jeśli chodzi o funkcjonowanie metra w górach. Zapomniałam o tym. Jeszcze raz, spróbujmy w takim razie w inny sposób to zrobić. Najwyżej będziemy próbować usuwać jakieś linie. O, tutaj możemy przyłączyć, czyli to będzie do zniszczenia. Też nie wiem, czy to nie będzie do zniszczenia i tym samym to przedłużymy może tutaj, o właśnie, w ten sposób się udało połączyć, czyli umożliwiamy ludziom no, przejazd tędy. W takim razie, jako że chrypa już mi powoli przechodzi, ale myślę, że najwyższy czas skończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, oczywiście możecie zostawiać łapki, możecie zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze nie jesteście subskrybentami. Zobaczcie, tak wygląda nasze miasto z tej góry. Ona rzeczywiście jest dość duża. Tego z perspektywy no, tej, której ja zazwyczaj gram, czyli takiej, która ułatwia mi najbardziej budowanie, nie widać. Wydaje się, że jest dość płasko, ale jakbyśmy zeszli tutaj, jakbyśmy spróbowali wjechać tą drogą, to rzeczywiście można byłoby się zmachać, jadąc na przykład na rowerze. No ale myślę, że koniec gadania, trzeba odcinek skończyć. Także ja się z Wami żegnam, do zobaczenia, cześć!